Może niech Romek odjedzie, nie?
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani? Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Na wojence ładnie, kto Boga uprosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Maszeruje wiara, pot się trawy leje. Raz, dwa, stąpaj, bracie, raz, dwa, stąpaj, bracie, to tak Polska grzeje. Raz, dwa, stąpaj, bracie, raz, dwa, stąpaj, bracie, to tak Polska grzeje.
W imieniu wójta gminy Ryczywół, pana Henryka Szramy, serdecznie witam na patriotycznym spotkaniu będącym wspomnieniem poległych w czasie II wojny światowej. Baczność do hymnu.
Po hymnie. Zamarła Warszawa. Polska cała zamarła. Syren potężny głos, ocean bieli i czerwieni, by uczcić, pamiętać. To wy jesteście naszymi nauczycielami, jak działać w trudzie, pokonywać strach, zwyciężać, ideałom się poświęcać. Dzisiaj za was żyjemy. Budujemy z mozołem, pielęgnując wolność, której wy, bohaterzy, z honorem broniliście. Bądźcie dumni z nas, tak jak my jesteśmy z was. Niezakazaną piosenką, co wszędzie rozbrzmiewa, przyjmijcie upamiętnienia hołd. Proszę wójta gminy Ryczywół, pana Henryka Szramę, o zabranie głosu.
Dzień 1 września mógłby i powinien być dla wszystkich Polaków dniem radości i nadziei, bo to jest dzień rozpoczęcia roku szkolnego, bo to jest dzień rozpoczęcia budowy nowego potencjału wiedzy, umiejętności i wychowania młodego pokolenia. Ale 1 września spotykamy się także w miejscach pamięci narodowej, by chwilą zadumy i refleksji wspomnieć sześcioletni koszmar ludzi wielu narodów na wszystkich kontynentach, jakim była II wojna światowa. Serdecznie witam na dzisiejszym spotkaniu zarówno tych, którzy przyszli przed pomnik, jak i tych, którzy uczestniczą w tej uroczystości za pomocą transmisji. Szczególnie cieszymy się obecnością naszych kombatantów, którzy w dzieciństwie lub młodości zostali dotknięci okrucieństwem tej najstraszliwszej z wojen. Jabłonkowo, Westerplatte, Wieluń, Tarnów, Szymankowo, Gdańsk. Te miejscowości wymienia się jako miejsca rozpoczęcia II wojny światowej, największego konfliktu zbrojnego w dziejach świata, w którym według różnych szacunków zginęło od 50 do 78 milionów ludzi, w tym około 6 milionów Polaków. Jak napisała Zofia Nałkowska w medalionach, ludzie ludziom zgotowali ten los. Polacy, nie zważając na przewagę liczebną i militarną hitlerowców, odważnie stanęli do boju. Nie skryli się strachliwie przed najazdem wojsk niemieckich.
Nie bali się oddać życia w nierównej walce za wolność. Jakże wielki to był heroizm. Jakże wielu Polaków, broniąc ojczystej ziemi, złożyli jej w ofierze swoje życie. Okrucieństwo nazizmu dotknęło straszliwie ludność cywilną tylko dlatego, że płynęła w niej inna niż niemiecka krew. Ogrom tragedii milionów ludzi nie sposób wyrazić słowami. Dlatego nie spotykamy się tutaj dzisiaj, aby rozliczać czy rozdrapywać rany. Jesteśmy tu po to, aby po raz kolejny, setny, tysięczny zawołać nigdy więcej wojen. Mamy moralny obowiązek nie tylko pochylać się nad krzywdą tych, co zginęli, ale przede wszystkim przestrzegać, żeby już nigdy nie powtórzył się tamten scenariusz. Pokój i wolność nie są nam dane na stałe. Trzeba o nie nieustannie dbać, kierując się szacunkiem dla drugiego człowieka, dobrem i wartościami chrześcijańskimi, które nigdy nie przeminą. Bądźmy odważni nie tylko słowem, ale i czynem. Oddając dziś hołd bohaterom i ofiarom II wojny światowej, dziękujemy i wyrażamy naszą wdzięczność, że przyczynili się do tego, że nasze pokolenie, pokolenie naszych dzieci i wnuków zna wojnę tylko z lekcji historii, że dziś mieszkamy w wolnym kraju, bo tak wielu dziesiątki lat temu poświęciło swoje plany, marzenia, zdrowie czy życie. Uczmy się prawdziwej odwagi i honoru od bohaterów tamtych dni. Bądźmy orędownikami pokoju. Druga wojna światowa zakończyła się 2 września 1945 roku, a w Europie 8 maja tego roku. W wyniku powojennych ustaleń granice Polski ustalono tak, jak przebiegają obecnie. Natomiast gospodarczo i militarnie zostaliśmy uzależnieni od Związku Radzieckiego. Panował w Polsce system socjalistyczny. Pomiędzy rokiem 1945 a 1980 były próby zmiany tego systemu i uwolnienia się od wpływów radzieckich. Jednak skutecznymi okazały się strajki i protesty roku 1980. Właśnie wczoraj i przedwczoraj obchodziliśmy okrągłą 40. rocznicę podpisania porozumień sierpniowych. 30 sierpnia w Szczecinie i 31 sierpnia w Gdańsku w słynnej sali BHP Stoczni Gdańskiej. Porozumienie zostało zawarte pomiędzy strajkującymi robotnikami a stroną rządową. Porozumienia sierpniowe zakończyły strajki, gwarantowały powstanie wolnych związków zawodowych NSZZ Solidarność, Upadek komunizmu, odzyskanie wolności i demokracji. Jednak problemy z ugruntowaniem się pełnej demokracji trwały dalej. Rok 1981 i stan wojenny. Kilkadziesiąt ofiar tego okresu. Dzisiaj, stojąc przed pomnikiem, miejscem pamięci narodowej, otoczmy pamięcią tych, którzy walczyli, cierpieli, zginęli w różnych okresach XX wieku. Okażmy naszą wdzięczność za to, że poświęcili się dla nas i następnych pokoleń. Cześć i chwała bohaterom II wojny światowej. Cześć i chwała bohaterom przemian demokratycznych w XX wieku w Polsce. Dziękuję.
Patriotyczne wiązanki upamiętniające poległych w czasie II wojny światowej składają przedstawiciele Koła Gminnego Związku Kombatantów Rzeczpospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych w Ryczywole. Pracownicy Urzędu Gminy w Ryczywole z wójtem gminy Ryczywół panem Henrykiem Szramą. Radni Rady Gminy Ryczywół z przewodniczącym Rady Gminy Ryczywół panem Łukaszem Krzyśko. Przedstawiciele placówek oświatowych należących do gminy Ryczywół. Dziękuję. Na zakończenie odśpiewajmy rotę.
Dziękujemy wszystkim obecnym przy obelisku i oglądającym transmisję online. Życzymy miłego dnia w podniosłej i patriotycznej atmosferze. Do widzenia.
Wspaniały gen narodny sąd, nad polach chwały, nad niebios obłoki, ponad świat cały wielki i szeroki. Hej, orle biały, ogni tak zraniony, zbyt długo brzmiały pogrzebowe dzwony, rozpaczny szał i żałosne.